No wszyscy wiemy, jakie spotkanie nas czeka, mecz derbowy. My jedziemy po swoje, zrobimy wszystko, żeby nie tylko przed meczem dużo mówić, ale żeby na boisku udowodnić, że jesteśmy lepszą drużyną.
Trzeba szczerze mówić, to nie jest normalny mecz, tak? Jest derby, tak? Nie możemy powiedzieć, że mamy plan, i tego plan nasz jest to, co robimy na co dzień, to, co pracujemy od już jakiś czasu i na tego liczymy i na tego chcemy, żeby to wszystko przełożyć na boisko.
Poczobut od razu, krótko, do Gacha, na lewą stronę. Kacper Gach, dośrodkowanie piłki w pole karne. Bardzo dobrze tam się znalazł Widzewiacy, Krystian Nowak i gol! jeden zero Widzew Łódź. Kosakiewicz szybko do Muchy. Mucha jest już na wysokości pola karnego. Bardzo ładnie do Kosakiewicza. Kosakiewicz dośrodkowuje piłki, tam jest Michael Ameyaw i dwa zero! dwa zero dla Widzewa, Michael Ameyaw, główka, bardzo dobry strzał. Drogi Widzewie, budzimy się, budzimy. Jeszcze raz trąbka, trąbka w pole karne, Pirulo, kapitalna piłka, czy jest Wrąbel? I niestety dwa jeden. Teraz no niestety za, za Kunem nieźle trafił, i raz błąd, strzał i niestety dwa dwa. Niestety dwa do dwóch, piękny strzał przewrotką.
Nie przyjechaliśmy po remis, na pewno na ten mecz, przyjechaliśmy po trzy punkty, ale możemy szanować na końcu, jak to się wszystko ułożyło, że ten remis możemy, powiem, szanować. Drugie połowę straciliśmy kontrolę na tego meczu i dlatego to skończyło dwa dwa, a nie skończyło trzy zero czy cztery zero dla nas. Także teraz jesteśmy mądrzejsi, ale trudno. Jesteśmy winni wszyscy razem, że ten wynik e, albo ten zwycięstwo nie wyniesiemy do końca.